No dobrze, to jak odróżnić zdrowe, rodzicielskie oddanie od narcystycznej manipulacji? Granica bywa cienka, ale jest bardzo wyraźna.
Zdrowe poświęcenie jest bezwarunkowe. Płynie z miłości i jego celem jest wspieranie samodzielności dziecka. To komunikat. Robię to, bo cię kocham i chcę, żebyś był szczęśliwym, niezależnym człowiekiem.
Z kolei narcystyczny szantaż to inwestycja, która krzyczy o zwrot. Komunikat brzmi: robię to dla ciebie, więc jesteś mi winien posłuszeństwo, uwagę i rezygnację z własnych marzeń.
To miłość warunkowa. Tutaj poświęcenie staje się długiem, a poczucie winy smyczą, na której trzyma się dziecko, nawet kiedy jest już dawno dorosłe.
Narcyzi to mistrzowie manipulacji, a ich ulubionym narzędziem jest właśnie wzbudzanie poczucia winy. Teksty takie jak ja w twoim wieku, gdyby nie ja, to byś sobie w życiu nie poradził, zobacz, ile dla ciebie zrobiłam. To nie jest troska. To jest próba kontroli.